Bem, bem, witam, witam wszystkich widzowie i fani. Cieplutko dzisiaj jest. O, miało być ocieplenie nagłe. Jest cieplutko. Ale cieplutko, fajnie. Witam, witam. Cieplutko jest dzisiaj. I tak niech będzie na wszystkich świętych też. Hasta vista, Benz. Jeszcze chwilę poczekam na was. Widzowie i fani. O, fajnie, taki ciepły wiaterek jest. E, dobra, nie będę e, czekał, bo ja też się śpieszę do roboty. E, widzowie i fani, przepraszam za wczorajszy dzień, w tym sensie, że miałem zrobić o dwudziestej te zaległe pozdrowienia tego typu. Po prostu mówiłem, że wyrobię się, a tu wyszło co innego, inna sprawa tego typu, bang, bang. Ale możecie non stop zamawiać, dzisiaj nie mam żadnych spraw na głowie, dlatego wczoraj musiałem najszybciej pozałatwiać. Chciałem szybko pozałatwiać tego typu bęc, żeby mieć dzisiaj spokój, żeby móc wam zrobić to pozdrowienie wreszcie, bo wczoraj myślałem, że się wyrobię, ale się nie wyrobiłem. Tego typu możecie dzisiaj sobie jeszcze zamawiać. To jest, będzie taki ostatni dzień chyba zamawiania pozdrowienia z freestylem po trzy złote i pozdro po złotówce. Bo ja tak mówię, widzę, że ja się nie wyrabiam, bo ja pracuję, to nie mam czasu, żeby to wam ogarnąć. Sorry widzowie i fani za to. Na fanpage'u wysłałem posta, wystawiłem wam tego typu. Jedna osoba wygrała ten konkurs z grafiką. No muszę też to zrobić. Jedna osoba wygrała to właśnie z tym grafiką tego typu B M W. Zamawiajcie sobie dzisiaj ostatni dzień pozdrowienie po złotówce z freestylem. I dzisiaj o dziewiętnastej będę wam to robił, bo mam rozpisane.
Tego typu, bo tak jak mówię, no ja nie miałem czasu wczoraj i po prostu przepraszam wszystkich, że tak mi się obsunęło to wszystko. Nie chciałem tego zrobić, ale takie życie. Dobra, trzymajcie się, bo ja wsiadam do tramwaju, jadę do pracy, a serwisa B.